Alert, alert, odpalamy protokół. Wiecie co? Już nawet nie chce nam się wymyślać nowych kreatywnych nazw. To jest po prostu protokół pod tytułem Znowu Doda w bikini. Pamiętacie, jak ostatnio błagaliśmy celebrytów o jakąś nową dramę? Jak narzekaliśmy na nudę i odgrzewane kotlety? No więc wygląda na to, że królowa Doda nas usłyszała i odpowiedziała. Znowu wrzuciła na Instagrama zdjęcie w bikini, znowu przęży swoje umięśnione ciało, znowu wygląda jak milion dolarów. Noda, noda, noda. Ale czekajcie, zatrzymajcie wszystko, tym razem jest inaczej. Tym razem mamy nowy, przełomowy, absolutnie szokujący i zmieniający wszystko szczegół. Doda pokazała tatuaż i to nie byle jaki. To jest, jak to poetycko i z klasą ujął Pudelek, tatuaż w intymnym miejscu. Słyszycie to? To jest ten zwrot akcji, na który wszyscy czekaliśmy. To jest ta nowa drama. To jest ten powiew świeżości. No właśnie, to jest tatuaż, który pewnie ma od 10 lat, ale teraz akurat tak się ułożyła na leżaku, że dobrze go widać. Ale my w alercie celebryckim nie będziemy narzekać. Bierzemy, co dają. Jesteśmy wdzięczni. Przez najbliższy tydzień będziemy więc z ekscytacją analizować ten tajemniczy tatuaż. Co on oznacza? Jaka jest jego ukryta symbolika? Czy to tajny kod iluminatów? Czy zrobiła go dla któregoś ze swoich byłych partnerów? A może to jest mapa do ukrytego skarbu? Natychmiast rozpoczynamy nasze alertowe śledztwo. Dziękujemy Ci, Dodo. Uratowałaś nas od kolejnego newsa o tym, że czyjeś dziecko jest wysokie albo że czyjaś willa ma basen. Jesteśmy Twoimi wiecznymi dłużnikami. A Wy co myślicie? Co oznacza ten tajemniczy tatuaż? Piszcie swoje najbardziej szalone teorie spiskowe w komentarzach. I subskrybujcie, bo my będziemy informować o każdym, nawet najmniejszym centymetrze kwadratowym ciała Dody.